Stary obiekt dawnej, dawnego zaplecza basenów na Słodowie, których już nikt prawie nie pamięta. Później Izby Wytrzeźwień ma nowego właściciela, czyli kom, Komendę Chorągwi Z H P, w której to będzie stanica harcerska i,
Strefa przygody.
i strefa przygody. O, jak ładnie to brzmi. Tym bardziej, że to jest przy parku, więc przygody mogą być rozliczne. Proszę Państwa, cieszę się bardzo, że ten obiekt ma nowego gospodarza, tym bardziej, że <clears throat> program, który Państwo przedstawili do realizacji w tym obiekcie, bardzo dobrze wpisuje się w nasz program rewitalizacji Doliny Zgłowiączki. A więc to, co rozpoczęliśmy budową basenu na Słodowie i te elementy, w którymi ten basen obrasta, sportowo-rekreacyjnymi, bardzo dobrze łączą się z tymi zamierzeniami, które Związek Harcerstwa Polskiego chce realizować. A więc znaleźliśmy nie tylko partnera na budynek, ale partnera na zagospodarowanie sportowo-rekreacyjne Doliny Zgłowiączki. W ten sposób uda nam się połączyć dwa parki. Park Sienkiewicza, który jest tradycyjnym parkiem, z parkiem sportowo-rekreacyjnym, który powstaje z drugiej strony torów. <clears throat> Te obydwa tereny już są skomunikowane i za kilka lat na pewno będziemy mogli powiedzieć, że mamy piękne tereny wypoczynkowe, z których będą już zaczynają chętnie korzystać włocławianie, ale będą mieli dużą paletę ofert. Myślę, że kilka zdań na ten temat pani, pan komendant czy pani komendant.
Szanowni Państwo, Związek Harcerstwa Polskiego podejmuje się wielu działań mających wpłynąć na poprawę sytuacji warunków, w których działają nasze jednostki harcerskie i ten przykład Włocławka jest przykładem szczególnym, bo nasz wniosek, który wpłynął do prezydenta miasta i do Rady Miasta, został rozpatrzony bardzo szybko. Rada Miasta podjęła uchwałę, która pozwoliła nam stać się w pełni właścicielem tego obiektu na bardzo korzystnych warunkach, tylko za jeden procent jego wartości. To jest dla nas możliwe, gdyby to była pełna cena rynkowa, nie bylibyśmy w stanie tego obiektu zakupić i nie bylibyśmy wówczas w stanie również wykazać się przed potencjalnym źródłem dofinansowania, czyli środkami unijnymi, prawem własności, który pozwala inwestować w, w, i zapewnić trwałość naszego projektu. Nasz projekt nazywa się bardzo ładnie Strefa Przygody i miejmy nadzieję, że wszystko, co tam będzie się działo, będzie służyło dzieciom, Ich rówieśnikom, harcerzom, ich kolegom nienależącym do organizacji, ale także rodzinom harcerskim i mamom, i tatom oraz dziadkom. Bardzo chcielibyśmy, żeby ten obiekt żył właśnie w pełni takim życiem społecznym, odpowiadał na potrzeby rodzin Włocławka i żebyśmy mogli przygotować bardzo ciekawą ofertę dla najmłodszych członków naszej organizacji. To, że towarzyszy temu obiekt OSiR-u, jest dla nas też bardzo dobrym rozwiązaniem. Nie musimy już tam inwestować, to będzie działanie miasta, ale będziemy z tego już, co wynika z naszych rozmów z panem prezydentem, mogli korzystać z tego terenu, więc zajęcia będą uatrakcyjnione jeszcze o ten walor zewnętrzny, sportowy. Jeśli macie Państwo pytania, to bardzo proszę.
Ja chciałbym tylko jeszcze dodać, że tutaj szykujemy duży projekt o zasięgu wojewódzkim, regionalnym, który pozwoli harcerzom przygotować ofertę dla młodzieży niezorganizowanej. Liczymy, że tym sposobem nasza organizacja pozyska nowych członków, a jednocześnie będziemy mieli możliwość przeprowadzenia remontów, modernizacji i dostosowania tych obiektów, bo zabiegamy jeszcze o inne obiekty na terenie województwa dla celów właśnie działalności harcerskiej, działalności na rzecz dzieci, młodzieży i rodzin, tak jak tutaj druhna komendantka powiedziała.